Cześć, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, ale jak widzicie na nowym koncie, no i do tego z V I P-em. No i chciałabym ogłosić pewien konkurs, ale najpierw napiszę, że nagrywam. I chciałabym ogłosić konkurs, gdyż jeśli pod moim tym filmem napiszecie takie jak, jakiś miły komentarz, to możecie wygrać prezent listy życzeń lub oczywiście prezent szafy. Albo oczywiście grafa. Będą trzy miejsca, trzy wyróż- i trzy wyróżnienia. No i mam nadzieję, że weźmiecie udział w tym konkursie, no bo prezent listy życzeń to dużo. Według mnie. No widzicie, mam V I P-a, może sobie teraz potwieram T T T, skarbonkę i T P. I pozdrawiam y, Justi y, jeden o jeden. Mam jednego diaksa w skarbonce, ale fajnie. A tu mam tutaj skarbonkę. No i pięknie. To już wydałam tego mojego hajsu z V I P-a. No i tak, moglibyście napisać jakiś miły komentarz, na przykład o czymś tam. I to jest tylko dla... E, to, ten konkurs tylko jest dla tych, którzy mm, tego e, właśnie e, napisali komentarz. Nie znajdziecie to na żadnym. O, dzięki wielkie za prezent. Justi jeden zero lol. O Boże, co ja piszę? No i yy, to będzie stary ten sam kanał, jak, jak wiecie albo nie wiecie, nie wiecie, Blue trzy jeden cztery zhakowali. No to napiszę tylko jaki kanał, no i... Boże, nie. Dobra, to otworzę ten prezent teraz na odcinku. O, wielkie dzięki, jakie piękne, bo prezent listy życzeń, dzięki, ubiorę go. Jesteś kochana, dziękuję ci. No i mam nadzieję, że weźmiecie udział w tym konkursie. No i dzisiaj może się pojawi jeszcze drugi odcinek, no i do następnego odcinka. Cześć!